Wydarzenie, które jest świętem młodych, które jest świętem odważnych, ale także pewnej idei i partnerskiej współpracy z otoczeniem, z przedsiębiorstwami. Fundacja Uniwersytetu Opolskiego powstała, by wspierać rozwój naukowy, wspierać rozwój społeczny, a także zawodowy naszych studentów oraz doktorantów. Dzisiejsza gala jest właśnie świętem i jest takim dniem, który pokazuje, jak ta właśnie wspólnota ma wielką moc, bo to właśnie dzięki współpracy możemy się tutaj dzisiaj spotkać.
Bardzo się cieszymy, że takie wydarzenie ma miejsce po raz drugi i w pierwszej kolejności gratulujemy wszystkim wyróżnionym i również w pierwszej kolejności dziękujemy wszystkim w to wydarzenie zaangażowanym. Gdy z wywołanym, chociaż niestety nieobecnym rektorem dwóch poprzednich kadencji kilka lat temu podejmowaliśmy decyzję o powołaniu fundacji, byliśmy w dużym stopniu przekonani, że jest to posunięcie nie tylko jak najbardziej właściwe, ale też takie, które pozwoli na realizację szeregu zadań o unikalnym charakterze, bo bez wątpienia to, czego jesteśmy świadkami, uczestnikami w dniu dzisiejszym, do tego typu zdarzeń się zalicza.